W tym zadaniu będziemy na początek szkicowali wykres funkcji f, która powstaje w taki sposób, że mając argumenty, czyli x, w postaci liczb naturalnych, to znaczy 0, 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej, ta funkcja będzie przyporządkowywała wartości w taki sposób, że te wartości będą resztą z dzielenia przez 3 każdej z tych liczb i powiększoną o 1. To znaczy, jeżeli podzielisz 0 przez 3, to otrzymasz wynik równy 0 i zostanie ci reszta równa 0 z tego dzielenia. Jeżeli do reszty dodam 1, to otrzymam pierwszą wartość funkcji, wartość funkcji. O. Następnie, jeżeli podzielę 1 przez 3, to otrzymam wynik równy 0 i zostanie mi reszta z tego dzielenia równa 1 i do tej jedynki należy dodać 2. Gdy podzielę 2 przez 3, to otrzymam wynik równy 0, zostanie mi reszta równa 2 i do dwójki dodaję 1. No i tak dalej. Jeżeli trójkę podzielę przez 3, to otrzymam wynik równy 1, resztę równą 0 i do tego 0 dodaję 1. Czyli widzimy, że te wartości będą się tutaj powtarzały w nieskończoność. I teraz każdy taki wiersz generuje nam współrzędne punktów, które należą do wykresu funkcji. Czyli pierwszy punkt ma współrzędne 0, 1, drugi 1, 2, 2, 3, następnie 3, 3, 1, 3, 1, 4, 2, 5, 3. No i tak dalej. Zaznaczamy punkty tyle, ile nam się zmieści. W drugiej części, gdy już naszkicowaliśmy wykres funkcji f, to może sobie podpiszmy, że to jest wykres funkcji f. Naszkicujmy teraz wykres funkcji g, która powstaje w wyniku takiego przekształcenia. To znaczy jest to symetria względem osi x. Każdy punkt należący do wykresu funkcji f musimy odbić symetrycznie względem osi x na drugą stronę. W ten sposób powstanie nam wykres funkcji g.
Ok, tą część mamy zrobioną i teraz wyznaczmy zbiory wartości obu funkcji. Zaczniemy oczywiście od funkcji f. Zbiór wartości funkcji f. W tym zbiorze zapisujemy takie y, które przyjmuje funkcja f. Więc funkcja f przyjmuje 3 y. Równy 1, równy 2, równy 3. Natomiast funkcja g również przyjmuje 3 y i są to liczby przeciwne do jedynki, dwójki i trójki. Pierwszy przykład za nami.